Ta jest naciągana i pewnie podklejana, a ta jest na rolce, więc pewnie zejdzie w całości. No to wymieniamy. Zdejmujemy fabryczne gumki i będziemy zakładać
Coś takiego.
Jeśli mamy jakieś zakończenia kierownicy, ciężarki, lusterka albo inne bajery, oczywiście zdejmujemy. Odkręcamy dwie śrubki, żeby uwolnić linkę gazu i wypiąć manetkę. Jeśli ktoś kupił same nowe gumy czy tam pianki, to oczywiście nie musi tego robić, tylko ściąga same stare gumy i naciąga nowe. Zsuwamy uszczelkę i rozbieramy drania. Składa się on tylko z dwóch klocków. Rzucimy sobie tylko szybciutko okiem, jak te nowe się mają do tych fabrycznych. Wypinamy linkę gazu i zsuwamy fabryczną manetkę. Otwory i średnica identyczne. We wszystkie miejsca tarcia warto użyć jakiegoś dobrego smaru. Nasuwamy nową manetkę. Zahaczamy z powrotem linkę. Zakładamy obudowę i skręcamy z powrotem do kupy obudowę. Naciągamy gumkę z powrotem na swoje miejsce. Sprawdzamy dokładnie, jak po zmianie pracuje nam gaz i według potrzeb bądź preferencji regulujemy sobie ilość luzu. Warto to też sprawdzić na włączonym motocyklu, jak nam ten gaz bierze i ewentualnie jeszcze wprowadzić jakieś poprawki. Zakładamy z powrotem nasze końcówki, ciężarki czy co tam mamy.
I bierzemy się za drugą stronę. Żeby fabrycznej manetki nie ciąć i nie niszczyć, tak jak niektórzy to robią, wystarczy ją czymś podhaczyć, popsikać trochę do środka smaru albo co tam macie i rozprowadzić go ładnie dookoła. Ona bardzo ładnie, bezproblemowo zejdzie. Później wystarczy to wyczyścić i mamy manetki jak nowe. W zależności od tego, czym psikaliśmy, odpowiednio czyścimy kierownicę. Można dać odrobinę czegoś kleistego do środka nowej manetki. Nasuwamy i przykręcamy. I wkręcamy z powrotem końcówkę. Ja przy okazji podciągnąłem sobie jeszcze trochę sprzęgło. Jeśli nie potniemy gripów, tylko ładnie je sobie ściągniemy, to mamy komplet rezerwowych manetek do wykorzystania na później, albo możemy je chociażby sobie sprzedać. No i tyle, moi drodzy, manetki wymienione. Pozdrawiam.